Wiecie, kiedy tak słucham i tak mogłem tutaj przysłuchiwać się na temat Dawida, kiedy brat Marian mówił, to mogłem zobaczyć pewną taką rzecz, sądzę, że bardzo ważną, którą też chcę mieć w swoim sercu. Podejście Boga do Dawida. Dawid był człowiekiem, który był świadomy zakonu. To nie był człowiek, który wywodził się z ludzi nieświadomych, nie znali zakonu. On znał zakon. On wiedział, że Bóg powiedział: nie zabijaj, nie cudzołóż. Popełnił dwa przestępstwa i to byśmy mogli powiedzieć ciężkie przestępstwa w tym momencie według zakonu mojżeszowego, czyli cudzołóstwo i morderstwo. Jaki sąd powinien Bóg zastosować względem Dawida? Była to śmierć. Bez jakiegokolwiek ale tam, no, wszyscy pośród ludu nawet by się zgodzili, tak, jest winien śmierci, po prostu popełnił straszną rzecz, cudzołóstwo, morderstwo. Ale Bóg zrobił coś, można powiedzieć, co jest jakby wbrew ludzkiej logice. Bóg zastosował sąd miłosierdzia, sąd łaski. I to jest tak, zobaczyłem coś, o czym nie mogę nigdy zapomnieć, kiedy po prostu osądzam. Osądzam, tak jak tutaj Maciek powiedział, osądzam według słowa. Słowo mówi na przykład nie kradnij, nie cudzołóż, słowo nie mów fałszywego świadectwa przeciwko bliźniemu swemu. Według tego wszystkiego osądzam. I teraz tylko jaki sąd zastosuję? To jest tak bardzo ważne. Pan Jezus powiedział, jakim sądem będziesz sądzić? Takim ciebie osądzą. Jakub na przykład, my mamy, zobaczcie, to napisane, pisze tak. Tak mówcie i czyńcie, jak ci, którzy mają być sądzeni przez zakon wolności. Nad tym, który nie okazuje miłosierdzia, odbywa się sąd bez miłosierdzia. Miłosierdzie góruje nad sądem, ale tu nie ma powiedziane, że nie ma totalnie sądu, że ty masz okazać miłosierdzie, czyli zamykasz oczy. Ja nie widzę. Ja jestem tak miłosierny, że ja nie widzę. Nie. Ja to osądziłem. Wiem, jak to wygląda zgodnie ze Słowem Bożym. I teraz po prostu widzę, jak Bóg do tego podeszedł. Jak podeszedł Pan Jezus. Pan Jezus też osądził tą kobietę przyłapaną na jawnym cudzołóstwie. On nie zostawił ją w nieświadomości takiej, że no, nikt cię nie potępił, oni odeszli, on się też odwrócił i odeszedł. On nie powiedział, ja cię nie potępiam, ale idź i odtąd już nie grzesz. Pokazał coś, żeby ona wiedziała, że po prostu jeśli pójdziesz dalej tą drogą, to na pewno zginiesz. Wskazał jej wyjście. Wiecie, to jest piękne, kiedy Bóg osądza człowieka, ale też pokazuje mu wyjście. Ja ci daję wyjście, ja ci daję możliwość, żebyś nie zginął. I tak właśnie widzę bynajmniej to, co powiedział Pan Jezus. Jeśli sądzisz, to tak osądź człowieka, że dajesz mu wyjście możliwości z tego, w czym on jest, żeby on właśnie nie zginął. Tak bynajmniej mogę powiedzieć, że właśnie widzę to tak, bo tak właśnie się przysłuchiwałem na temat Dawida i tak pięknie zaczęło mi się to właśnie malować, że Bóg zrobił coś, co jest właśnie tak wspaniałe. On zastosował sąd miłosierdzia, sąd łaski nad człowiekiem. Mógłby tego nie uczynić i Dawid musiałby zginąć. Jednak Bóg mu to okazał. Amen.